Czy kiedykolwiek czułeś, że twoja spowiedź jest niekompletna? Że coś umyka, coś pozostaje w cieniu? Pewnego zimowego wieczoru, gdy śnieg okrywał Wilno białym całunem, młoda zakonnica klęczała w konfesjonale. Łzy spływały po jej twarzy, gdy otrzymała wizję, która miała zmienić życie milionów dusz. Święta Faustyna Kowalska ujrzała wtedy coś, co wstrząsnęło jej sercem do głębi. Ujrzała dusze spadające do piekła, mimo regularnej spowiedzi. A wszystko przez jeden kluczowy element, który systematycznie pomijały. Element, który może decydować o twoim zbawieniu lub potępieniu. Dziś odsłonię przed tobą tę przejmującą tajemnicę. Tajemnicę tak potężną, że może uratować twoją duszę przed wiecznym cierpieniem. Tajemnicę, którą święta Faustyna zapisała w swoim dzienniczku, ale którą tak wielu wiernych wciąż ignoruje. Pozostań ze mną, ponieważ to, co usłyszysz, może całkowicie odmienić twoje podejście do sakramentu pokuty i pojednania. Może zmienić twoją wieczność. Zanim zagłębimy się w tę kluczową prawdę, muszę ci zadać pytanie, które święta Faustyna często stawiała sama sobie. Pytanie, które poruszało jej duszę do głębi. Czy naprawdę znasz swoje serce? Czy naprawdę wiesz, co dzieje się w twoim wnętrzu, gdy klękasz przed konfesjonałem? Faustyna zobaczyła coś przerażającego. Ludzie przystępujący do spowiedzi, wyznający grzechy, otrzymujący rozgrzeszenie, a mimo to ich dusze pozostawały obciążone. Dlaczego? Co pominęli? Co przeoczyliście może i wy, drodzy bracia i siostry, Chrystusie? W ciszy swojej celi, przy skromnym świetle świecy, święta Faustyna zapisała słowa, które Jezus Miłosierny przekazał jej podczas mistycznych spotkań. Słowa, które często przeczytujemy, ale których głębi nie pojmujemy. Córko moja, mówił jej Jezus, widzę dusze, które przychodzą do mnie w sakramencie pokuty, ale nie otrzymują pełnego uzdrowienia. Widzę ich rany, które wciąż krwawią, choć szukają ukojenia. Nie znajdują go, bo brakuje im jednej rzeczy. Ta jedna rzecz, której brak sprawia, że twoja spowiedź może być nieważna, a rozgrzeszenie nieskuteczne. To prawdziwy, głęboki i szczery żal za grzechy. Tak, moi drodzy, żal za grzechy. Nieformalny, niepowierzchowny, niewymuszony, ale prawdziwy żal płynący z głębi serca. Żal, który wypływa z miłości do Boga, a nie tylko ze strachu przed karą. Żal, który prowadzi do prawdziwego nawrócenia, a nie tylko do chwilowej ulgi. Święta Faustyna w swoim dzienniczku wielokrotnie podkreślała, jak ważny jest ten element. W zapisie 1448 czytamy: choćby dusza była jak trup rozkładająca się i choćby po ludzku nie było już wskrzeszenia i wszystko już stracone, Nie tak jest po Bożemu, cud miłosierdzia Bożego wskrzesza tę duszę w całej pełni. Ale ten cud może się dokonać tylko wtedy, gdy w sercu grzesznika pojawi się iskra prawdziwego żalu. Pomyśl o tym przez chwilę. Ile razy przystępowałeś do spowiedzi z listą grzechów w głowie lub na kartce? Ile razy recytowałeś swoje przewinienia jak listę zakupów, bez emocji, bez głębszej refleksji, bez prawdziwego zrozumienia, jak bardzo twoje grzechy ranią serce Jezusa? Ile razy twój żal był tylko formalnością, pustym słowem, a nie prawdziwym bólem duszy? Jezus powiedział świętej Faustynie: największą przeszkodą na drodze do mojego miłosierdzia jest brak żalu. Dusze przychodzą do mnie, wyznają swoje grzechy, ale nie żałują ich naprawdę. Chcą otrzymać rozgrzeszenie, ale nie chcą się zmienić. Ich serca są zimne, a ja nie mogę działać w zimnym sercu. Te słowa powinny nami wstrząsnąć. Powinny sprawić, że zatrzymamy się i zastanowimy, czy nasze spowiedzi nie są właśnie takie, zimne, formalne, pozbawione prawdziwego żalu. Ale czym właściwie jest ten prawdziwy żal za grzechy? Jak go rozpoznać? Jak go w sobie wzbudzić? To nie jest tylko uczucie smutku czy wstydu. To głębokie przekonanie, że przez swoje grzechy zraniłeś kogoś, kto kocha cię nieskończenie. To świadomość, że twoje złe wybory przybiły Jezusa do krzyża. To pragnienie, by już nigdy więcej tego nie robić. Nie ze strachu przed karą, ale z miłości do Boga. Święta Faustyna doświadczyła tego żalu w stopniu heroicznym. W jej dzienniczku czytamy: kiedy rozważam jego mękę, serce moje rozpada się z bólu, a jednak dusza moja napełnia się wielką radością. Zrozumiałam, jak wielką rzeczą jest jedna dusza dla Boga i jak strasznym złem jest grzech. Oto paradoks prawdziwego żalu. Ból, który przynosi radość, cierpienie, które prowadzi do wyzwolenia. W jednej ze swoich wizji święta Faustyna ujrzała duszę, która przystępowała do spowiedzi regularnie, ale zawsze bez szczerego żalu. Ta dusza była jak grób pobielany, z zewnątrz czysta, wewnątrz pełna zgnilizny. Jezus pokazał Faustynie, jak ta dusza z każdą taką spowiedzią coraz bardziej się zatwardzała, coraz bardziej oddalała od Boga, choć formalnie wypełniała wszystkie religijne obowiązki. Aż w końcu nadszedł moment śmierci i ta dusza stanęła przed Bogiem całkowicie nieprzygotowana, mimo dziesiątek, a może setek odbytych spowiedzi. Czy ta historia nie przyprawia cię o dreszcze? Czy nie zastanawiasz się teraz, czy twoje własne spowiedzi nie są podobne? Czy nie boisz się, że możesz być jak ta dusza, regularnie przystępująca do sakramentów, ale nigdy naprawdę nie nawrócona? To jest właśnie to, przed czym ostrzegała święta Faustyna. To jest ta jedna rzecz, której nigdy nie możesz pominąć w spowiedzi, prawdziwy żal płynący z głębi serca. Ale nie lękaj się, jest nadzieja. Święta Faustyna otrzymała od Jezusa obietnicę. Gdy dusza Zbliża się do mnie z ufnością, napełniam ją takim ogromem łask, że sama w sobie pomieścić ich nie może, ale promieniuje nimi na inne dusze. Ten ogrom łask jest dostępny dla każdego, kto szczerze żałuje swoich grzechów i ufa w Boże miłosierdzie. Pamiętasz historię z Ewangelii o synu marnotrawnym? Kiedy wrócił do ojca, nie musiał długo wyjaśniać swoich błędów. Jego postawa, jego skrucha, jego prawdziwy żal – to wszystko wystarczyło, by ojciec wybiegł mu naprzeciw i przytulił go. Podobnie jest z nami i Bogiem. Gdy przychodzimy do Niego z prawdziwym żalem, On nie liczy naszych grzechów, nie wypomina nam błędów. On po prostu nas przytula i przebacza. Ale jak wzbudzić w sobie ten prawdziwy żal? Święta Faustyna miała na to sposób. Rozważanie męki pańskiej, pisała. Kiedy zaczęłam zagłębiać się w boską mękę, wówczas odsłoniła się mi wielka wartość duszy i cała ohyda grzechu. Zrozumiałam, jak Bóg mnie kocha i jak bardzo nienawidzi grzechu, nauczyłam się rozmawiać z Nim. Oto droga do prawdziwego żalu. Stanąć pod krzyżem, spojrzeć na cierpiącego Jezusa i zrozumieć, że to nasze grzechy Go tam przybiły. Wyobraź sobie teraz, że stoisz na Golgocie. Widzisz Jezusa wiszącego na krzyżu. Jego ciało pokryte ranami, krew spływająca po twarzy z korony cierniowej, oddech coraz płytszy, coraz bardziej bolesny. A teraz pomyśl, że każdy twój grzech, każde przekroczenie przykazań, każda słabość, której uległeś, to wszystko jest jak kolejny gwóźdź wbijany w jego ciało. Czy możesz na to patrzeć obojętnie? Czy możesz nie czuć żalu? Pewnego dnia święta Faustyna miała wizję Jezusa podczas biczowania. Widziała, jak rzymscy żołnierze przywiązują go do słupa i uderzają biczami. Widziała, jak jego ciało rozdziera się pod ciosami, jak krew tryska na wszystkie strony. I wtedy usłyszała głos Jezusa: to cierpię za twoje grzechy. Była zdruzgotana. Zrozumiała, że każdy jej grzech, nawet najmniejszy, przyczynił się do tego cierpienia. I to zrozumienie wywołało w niej tak głęboki żal, że przez wiele dni nie mogła przestać płakać. Ale żal świętej Faustyny nie był bezowocny. Prowadził ją do głębokiego nawrócenia, do radykalnej zmiany życia. I to jest kolejna cecha prawdziwego żalu. Prowadzi do przemiany. Nie jest to tylko chwilowe uczucie, które mija po spowiedzi. To siła, która przemienia całe życie, która sprawia, że człowiek staje się nowym stworzeniem. Jezus powiedział świętej Faustynie: największą radość sprawiają mi dusze, które naprawdę żałują swoich grzechów. Dla nich mam nieskończone miłosierdzie. Nie ma takiego grzechu, którego nie mógłbym przebaczyć duszy prawdziwie skruszonej. To jest dobra nowina. Nie ma takiego grzechu, którego Bóg nie mógłby przebaczyć, jeśli tylko naprawdę go żałujesz. Ale uwaga! Jezus mówił też o duszach, które nadużywają Jego miłosierdzia. W dzienniczku czytamy: Biada duszom, które nadużywają mojego miłosierdzia. Im większe moje miłosierdzie, tym straszniejsza będzie sprawiedliwość dla tych, którzy gardzą moją miłością. Nadużywanie miłosierdzia to właśnie przystępowanie do spowiedzi bez prawdziwego żalu, z zamiarem kontynuowania grzesznego życia, z przekonaniem, że zawsze można się wyspowiadać i wszystko będzie w porządku. Czy ty nie nadużywasz Bożego miłosierdzia? Czy twoje spowiedzi nie są czasem tylko formalnością, odhaczeniem kolejnego punktu z listy religijnych obowiązków? Czy naprawdę żałujesz swoich grzechów? Czy naprawdę chcesz się zmienić? Święta Faustyna opisuje w swoim dzienniczku przejmującą scenę. Pewnego dnia, gdy modliła się za grzeszników, ujrzała anioła, który miał wykonać karę na pewnym mieście. Zaczęła błagać Boga o miłosierdzie. I wtedy usłyszała głos: Moja córko, podczas najświętszej ofiary złącz się ściśle ze mną i ofiaruj Ojcu mojemu moją krew i moje rany na przebłaganie za grzechy miasta tego. Powtarzaj to bez przestanku przez całą mszę świętej, czyń to przez 7 dni. Faustyna posłuchała, a miasto zostało ocalone. Ta historia pokazuje nam jeszcze jedną ważną rzecz. Nasze modlitwy, nasze ofiary, nasze cierpienia ofiarowane za grzeszników mogą wyprosić dla nich łaskę prawdziwego żalu. Możemy pomóc innym w nawróceniu. Możemy przyczynić się do zbawienia wielu dusz. Ale wróćmy do twojej spowiedzi. Jak możesz upewnić się, że twój żal jest prawdziwy? Święta Faustyna daje nam kilka wskazówek. Po pierwsze, przed spowiedzią proś Ducha Świętego o światło. Módl się. Duchu Święty, oświeć mój umysł, abym poznał swoje grzechy i serce, abym za nie żałował. Po drugie, rozważaj mękę pańską. Stań pod krzyżem i spójrz na cierpiącego Jezusa. Po trzecie, myśl o tym, jak twoje grzechy ranią Boga, który jest miłością. I po czwarte, wzbudź w sobie pragnienie poprawy, szczere postanowienie, że będziesz walczył z grzechem. Kiedy święta Faustyna przygotowywała się do spowiedzi, spędzała wiele godzin na modlitwie. Prosiła Jezusa, aby pokazał jej, jak bardzo jej grzechy go ranią. Prosiła o łaskę prawdziwego żalu i otrzymywała ją. Jej spowiedzi były głębokim doświadczeniem duchowym, po którym czuła się odnowiona, przemieniona, gotowa do nowego życia. Pewnego razu Jezus powiedział jej: Córko moja, kiedy przystępujesz do spowiedzi świętej, do tego źródła miłosierdzia mojego, zawsze spływa na twoją duszę moja krew i woda, która wyszła z serca mojego i uszlachetnia twą duszę. Za każdym razem w spowiedzi świętej zanurzaj się cała w moim miłosierdziu z wielką ufnością, abym mógł zlać na duszę twoją hojność swej łaski. Kiedy się zbliżasz do spowiedzi, wiedz o tym, że ja sam w konfesjonale czekam na ciebie, zasłaniam się tylko kapłanem, lecz sam działam w duszy. Te słowa Jezusa pokazują nam, jak wielkim darem jest sakrament pokuty i pojednania. To nie jest tylko obowiązek, to nie jest tylko tradycja. To spotkanie z samym Jezusem, który czeka na nas w konfesjonale, aby nas uzdrowić, oczyścić, przemienić. Ale to spotkanie może być owocne tylko wtedy, gdy przychodzimy do Niego z prawdziwym żalem. Święta Faustyna często powtarzała, że największym nieszczęściem duszy jest grzech. Nie choroba, nie bieda, nie prześladowanie, ale właśnie grzech. Bo grzech oddziela nas od Boga, od źródła życia i szczęścia. I tylko prawdziwy żal może tę przeszkodę usunąć. Tylko prawdziwy żal może przywrócić nam jedność z Bogiem. W jednej ze swoich wizji święta Faustyna ujrzała dwie drogi. Jedna była szeroka, wygodna, pełna kwiatów, muzyki i przyjemności. Druga wąska, stroma, pełna cierni i kamieni. Większość ludzi wybierała tę pierwszą, ale na końcu tej szerokiej drogi była przepaść, do której wpadali wszyscy, którzy nią szli. Natomiast wąska, trudna droga prowadziła do pięknego ogrodu, pełnego szczęścia, które nigdy nie przemija. Ta wąska droga to droga prawdziwego żalu, prawdziwego nawrócenia, prawdziwej pokuty. Jezus powiedział świętej Faustynie: napisz, że jestem miłosierny dla grzeszników, ale tylko dla tych, którzy żałują swoich grzechów. Dla zatwardziałych nie mam miłosierdzia, tylko sprawiedliwość. Te słowa powinny nami wstrząsnąć. Powinny sprawić, że poważnie zastanowimy się nad jakością naszych spowiedzi. Pomyśl teraz o swojej ostatniej spowiedzi. Czy naprawdę żałowałeś swoich grzechów? Czy twoje wyznanie płynęło z głębi serca? Czy było tylko formalnym wypełnieniem obowiązku? Czy po spowiedzi czułeś się przemieniony, odnowiony? Czy może wszystko pozostało tak samo? Czy twoje postanowienie poprawy było szczere, czy tylko puste słowa? Jeśli odkrywasz, że twoje spowiedzi nie były doskonałe, nie rozpaczaj. Miłosierdzie Boże jest zawsze gotowe, aby cię przyjąć. Święta Faustyna usłyszała od Jezusa: choćby dusza była jak trup rozkładająca się i choćby po ludzku nie było już wskrzeszenia i wszystko już stracone, nie tak jest po Bożemu, cud miłosierdzia Bożego wskrzesza tę duszę w całej pełni. Nigdy nie jest za późno na prawdziwy żal, na prawdziwe nawrócenie. Ale nie odkładaj tego na później. Nie wiesz, ile czasu ci jeszcze pozostało. Święta Faustyna miała wizję sądu ostatecznego i była przerażona jego surowością. Widziała dusze, które były potępione, mimo że przez całe życie przystępowały do sakramentów. Dlaczego? Bo ich pokuta była tylko zewnętrzna, ich żal tylko pozorny. Co możesz zrobić już dziś, aby twoja spowiedź była prawdziwa i owocna? Po pierwsze, znajdź czas na ciszę i modlitwę. Odłóż telefon, wyłącz telewizor, zamknij komputer, zostań sam na sam z Bogiem. Po drugie, proś Ducha Świętego o światło, abyś mógł zobaczyć swoje grzechy takimi, jakimi one są naprawdę, Nie jako drobne potknięcia, ale jako rany zadane miłującemu Bogu. Po trzecie, rozważaj mękę pańską. Czytaj Ewangelię, medytuj nad cierpieniem Jezusa, stań pod krzyżem. Po czwarte, wzbudź w sobie szczere postanowienie poprawy. Pomyśl konkretnie, co możesz zmienić w swoim życiu, aby już więcej nie grzeszyć. I wreszcie przystąp do spowiedzi z sercem pełnym skruchy. Nie recytuj grzechów jak listę zakupów. Mów o nich jako o ranach, które zadałeś Bogu. Wyznaj je szczerze, bez usprawiedliwiania się, bez zrzucania winy na innych. Po spowiedzi dziękuj Bogu za Jego miłosierdzie. Dziękuj za każdą łaskę, za każde przebaczenie, za każdą szansę na nowe życie. Święta Faustyna zapisała w swoim dzienniczku modlitwę, którą Jezus podyktował jej dla dusz walczących z grzechem. O krwi i wodo, któraś wypłynęła z serca Jezusowego jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufam Tobie. Ta prosta modlitwa może pomóc Ci wzbudzić w sobie prawdziwy żal za grzechy. Możesz ją odmawiać przed spowiedzią, podczas przygotowania do niej. Ale pamiętaj, że prawdziwy żal to nie tylko uczucie. To decyzja, to wybór, to akt woli. Możesz nie czuć emocjonalnego bólu z powodu swoich grzechów, a mimo to szczerze ich żałować. Prawdziwy żal to świadoma decyzja, aby odwrócić się od grzechu i zwrócić się ku Bogu. To wybór miłości zamiast egoizmu, dobra zamiast zła, życia zamiast śmierci. Święta Faustyna usłyszała od Jezusa: Córko moja, wiedz, że większą chwałę oddajesz mi jednym aktem miłości niż wieloma modlitwami i umartwieniami. Ten akt miłości to właśnie prawdziwy żal za grzechy. To miłość, która boleje nad tym, że zraniła ukochaną osobę. To miłość, która pragnie naprawić zło, które wyrządziła. To miłość, która jest gotowa wszystko zmienić, aby już nigdy więcej nie ranić. I ta miłość, ten prawdziwy żal jest właśnie tą jedną rzeczą, której nigdy nie możesz pominąć w spowiedzi. Bez niej wszystko inne, wyznanie grzechów, zadośćuczynienie, postanowienie poprawy, będzie tylko pustą formalnością. Bez prawdziwego żalu twoja spowiedź może być nieważna, a rozgrzeszenie nieskuteczne. Ale z prawdziwym żalem, nawet jeśli twoje wyznanie nie będzie idealne, nawet jeśli zapomnisz o jakimś grzechu, twoja spowiedź będzie owocna. Bóg patrzy na serce, nie na słowa. Widzi twój żal, twoją skruchę, twoje pragnienie przemiany. I to właśnie otwiera cię na Jego miłosierdzie. Święta Faustyna otrzymała od Jezusa obietnicę: duszy, która zaufa mojemu miłosierdziu, nie potępię w godzinę śmierci. I choćby grzechy jej były jak szkarłat, bielszymi niż śnieg, się staną. Ta obietnica jest dla ciebie, jeśli tylko naprawdę żałujesz swoich grzechów i ufasz w Boże miłosierdzie. Na koniec chciałbym ci przypomnieć jeszcze jedną rzecz. Święta Faustyna często powtarzała, że Bóg nie brzydzi się naszą słabością, tylko naszym brakiem żalu. Możesz upadać 100 razy dziennie, ale jeśli za każdym razem szczerze żałujesz i powstajesz, Bóg będzie się cieszył z twojego wysiłku. Nie oczekuje od ciebie doskonałości, ale prawdy. Nie wymaga, abyś nigdy nie grzeszył, ale abyś zawsze żałował swoich grzechów. Pamiętaj o tym, gdy następnym razem będziesz przygotowywał się do spowiedzi. Pamiętaj o tej jednej rzeczy, której nigdy nie możesz pominąć, o prawdziwym żalu za grzechy. I niech święta Faustyna, apostołka Bożego Miłosierdzia, wyprasza ci łaskę tego żalu, abyś mógł doświadczyć pełni Bożego przebaczenia i miłości. Gdy spojrzysz na obraz Jezusa Miłosiernego, który święta Faustyna kazała namalować według swojej wizji, zobaczysz Jezusa z jedną ręką podniesioną w geście błogosławieństwa, a drugą wskazującą na swoje serce, z którego wypływają dwa promienie, blady i czerwony. Te promienie symbolizują krew i wodę, które wypłynęły z Jego serca na krzyżu, symbolizują Jego nieskończone miłosierdzie. A pod obrazem widnieje podpis: Jezu, ufam Tobie. To jest odpowiedź na wszystkie Twoje lęki, na wszystkie Twoje grzechy, na wszystkie Twoje słabości. Jezu, ufam Tobie. Ufaj, że Jego miłosierdzie jest większe niż Twoje grzechy. Ufaj, że Jego miłość jest silniejsza niż Twoja słabość. Ufaj, że Jego przebaczenie jest pewniejsze niż Twoja niewierność. Ale ta ufność musi iść w parze z prawdziwym żalem. Bez żalu nie ma nawrócenia. Bez nawrócenia nie ma zbawienia. Dlatego proszę Cię, nie lekceważ tej jednej rzeczy, której nigdy nie możesz pominąć w spowiedzi. Nie traktuj sakramentu pokuty jak automatycznej maszyny do odpuszczania grzechów. Nie przystępuj do konfesjonału z zimnym sercem. Pozwól, aby Duch Święty rozpalił w tobie ogień prawdziwego żalu. Pozwól, aby miłość Chrystusa przemieniła twoje serce. I wtedy doświadczysz, jak wielkim darem jest sakrament spowiedzi, jak wielkim szczęściem jest być oczyszczonym i odnowionym przez miłosierdzie Boże. Nie przegap naszego następnego filmu, który pojawia się teraz na ekranie. Kliknij w kartę i odkryj kolejne tajemnice, które święta Faustyna zostawiła nam jako duchowy testament. Niech miłosierdzie Boże przemienia Twoje życie każdego dnia. Jezu, ufam Tobie.